Drodzy mieszkańcy, jesteśmy w sali konferencyjnej Legionowskiego Ratusza. Dosłownie przed chwilą podpisaliśmy porozumienie z panem Zbigniewem Pucelakiem, komendantem powiatowym Policji. Porozumienie, które jest finałem prac, które prowadziliśmy od kilkunastu tygodni. Chodzi o bardzo ciekawy projekt, myślę, że interesujący dla nas wszystkich, dla mieszkańców Legionowa, bo dzięki temu porozumieniu na legionowskich ulicach pojawią się wspólne patrole Policji i Straży Miejskiej. Dlatego w dzisiejszym wydarzeniu brał udział też pan komendant Adam Nadworski, komendant Straży Miejskiej w Legionowie. Teraz już dalsza część tego projektu w rękach właśnie wspomnianych komendantów. Jestem bardzo optymistycznie nastawiony do tej sprawy, ponieważ widzę, że współpraca z Komendą Powiatową Policji układa nam się bardzo dobrze.
Zawarte porozumienie między komendantem powiatowym Policji w Legionowie a prezydentem miasta Legionowo jest bardzo istotne dla naszych mieszkańców. Z racji tego, że służby, czyli Straż Miejska i Policja, wspierając się na co dzień właśnie w pełnieniu służby na terenie miasta, już w ten weekend, 26 stycznia, będziemy po prostu widoczni. Będziemy widoczni jako razem, jako połączone służby, bo będą wspólne, tak zwane mieszane patrole. Czyli w 26. finał WOSP jesteśmy na terenie miasta już połączeni i będzie nas widać. Myślę, że poprawa bezpieczeństwa naszych mieszkańców w tym momencie będzie realnym takim zadaniem obydwu tych służb.
W dniu 30 stycznia odbędzie się kolejne otwarte spotkanie z mieszkańcami. Na tym spotkaniu będzie zarówno właśnie pan komendant Zbigniew Pucelak, ale również komendant Straży Miejskiej Adam Nadworski. Będą również zaproszeni komendanci innych służb mundurowych odpowiedzialnych za bezpieczeństwo, bo kluczowym tematem tego spotkania jest właśnie bezpieczeństwo. Ale oprócz tego oczywiście wszystkie inne tematy poruszone przez mieszkańców. Jesteśmy tam po to, żeby przedstawić Państwu to, co udało się osiągnąć przez ostatnie miesiące, jakie są plany na najbliższą przyszłość. Także bardzo dziękuję jeszcze raz za tą dobrą współpracę z panem komendantem Zbigniewem Pucelakiem i co, do zobaczenia 30 stycznia. Mam nadzieję, że Państwo pojawicie się w sali widowiskowej Legionowskiego Ratusza.